Że nie było wam łatwo. Wiem, że gros z was jest po dyżurze nocnym. Wiem, że gros z was zrezygnowało z drugiej pracy. Wiem, że gros z was jest przed dyżurem nocnym. Wiem, że gros z was zostawiło swoje obowiązki w domu. Dzieci, matki, innych członków rodziny. Wiem, że jesteście tutaj w ramach czasu wolnego. Pan dyrektor obawiał się, że to nie będzie w ramach czasu wolnego. My wiemy, że my pielęgniarki na razie nie odejdziemy od łóżek. Zobaczymy, co pan dyrektor nam odpowie na nasze stanowisko. To zależy od pana dyrektora. Serdecznie witam wszystkich zaproszonych gości, związkowców, przedstawicieli Uniwersytetu Jagiellońskiego, pracowników Szpitala Uniwersyteckiego, zaproszonym gościom i wszystkim przybyłym uczestnikom serdecznie dziękujemy. Witam szczególnie także prelegentów. Witam panią Grażynę Gaj, Region Małopolski OZZPiP, wiceprzewodnicząca Forum Związków Zawodowych, członek, przewodnicząca Forum Związków Zawodowych, członek WRDS-u, czyli Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego, długoletnia przewodnicząca regionu Małopolska. Witam bardzo serdecznie pana Józefa Króla, przewodniczącego Wojewódzkiej Rady OPZZ Kraków, również członka Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego Województwa Małopolskiego. Brawa dla pana Józefa. Witam przybyłą tutaj do nas panią doktor Violettę Karnę, prezesa Związku Nauczycielstwa Polskiego z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Witamy pani doktor. Witam również doktora Jaszczyńskiego, przewodniczącego Związku Zawodowego Lekarzy Szpitala Uniwersyteckiego. Brawo!
Szczególnie witam naszego byłego kolegę Rafała Woźniaka. Rafał, pokaż się tutaj. Niestety nasz kolega opuścił nas. Brak realizacji ustawy w szpitalu uniwersyteckim zmusiło go do podjęcia radykalnych kroków. Po prostu zwolnił się i znalazł inną pracę, gdzie ustawa jest realizowana w pełni. Dziękuję również wszystkim mediom, które tutaj przybyły, które na bieżąco relacjonują naszą pikietę i które nas tak szczególnie wspierają w dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo. Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy wszystkim służbom porządkowym, policjantom, ochroniarzom, naszej służbie ochronnej i wszystkim innym przybyłym.